Dzień dobry kochani, z tej strony tarocistka Vinaya. Witam w takim szybkim horoskopie ogólnym na poniedziałek, 5 czerwca roku 2023. Zobaczymy, jaka energia tego dnia, taka dla wszystkich ogólna i plus wybierz kartę, także tam będzie taka złota rada, podpowiedź na właśnie ten dzisiejszy dzień, poniedziałek, moi drodzy. Okej, kochani, nie będziemy przedłużać, bo wiadomo, to jest jeszcze poranek, to jest jeszcze na dodatek poniedziałek, więc tutaj nie ma się co rozdrabniać, od razu trzeba przejść do roboty, żeby mieć to z głowy, co nie? <laughs> Także zaglądamy, kochani, <clears throat> jaka energia dnia dzisiejszego. No dobra. No dobra. I wybierz kartę. Pamiętajcie, kochani, nic nie stoi na przeszkodzie, aby wybrać dwie karty. Jak najbardziej, jeśli przyciągają dwie, a jeśli przyciąga jedna, to jedna. Dobra, kochani, poniedziałek, mamy poniedziałek. 5 czerwiec, energia taka ogólna dla nas wszystkich. No i będziemy niespokojni. Powiem w ten sposób. Będziemy niespokojni, będziemy rozproszeni, nie będziemy mogli sobie znaleźć miejsca, nie będziemy potrafili określić, o co nam chodzi i dlaczego tak mocno nam o to chodzi, tak? Ech, nie dziwne, nie? Ten poniedziałek, ten poniedziałek. Wiecie, może nam po prostu dzisiaj brakować takiej ochoty do działania. Możemy mieć taki brak motywacji też. No niektórzy po prostu mogą mieć ten tak zwany <laughs> weekendowy syndrom wczoraj, bo wiadomo, albo pobalowaliśmy, albo po prostu się rozleniwiliśmy i teraz tak trudno wrócić do tej szarej rzeczywistości, do pracy, do obowiązków, prawda? Więc tutaj mogą być takie troszkę zachwiania nastrojów, troszkę niechęć, trochę lenistwa, ciężko dopiąć koniec z końcem, ciężko coś z kimś się dogadać. No tak będziemy, no trudno będzie zapanować po prostu nad sytuacją dzisiejszego dnia, prawda? Trudno się będzie dogadać z ludźmi, bo nam się będzie wydawało, że jakieś takie dziwne rzeczy w ogóle ci ludzie opowiadają. Możemy być troszkę nerwowi, możemy czasami nawet momentami zbyt gwałtownie reagować na niektóre sytuacje, na niektórych ludzi i tak dalej. Więc troszeczkę takiej cierpliwości w ten poniedziałek. Niech nie dajmy się ponieść emocjom i sobie po prostu powiedzmy i obiecajmy sobie, że jutro <laughs> będzie lepiej, tak? No taka troszeczkę tutaj energia taka poniedziałkowa, nie? Tak mi się nie chce, a tam i tak trudno znaleźć sobie miejsce i w ogóle i w szczególe. Także taka energia na dzień dzisiejszy. I okej, kochani, rada szybka, taki przekaz dla każdego z Was. Wybierz kartę. Mam nadzieję, że już wybraliście tą kartę. Jeśli nie, wciśnijcie pauzę, a ja odsłaniam jedyneczkę. O, dobra.
No kochani, mogą być wydatki tego dnia. Przede wszystkim mogą być wydatki, takie niespodziewane troszeczkę, ale spokojnie, od razu uspokajam, to na pewno nie zrujnuje, wiecie, całego dorobku waszego życia i tak dalej. Raczej takie, wiecie, lekkie nadszarpnięcie, nie? Nie wiem, coś takiego niespodziewanego, no nie wiem, coś, w co trzeba będzie zainwestować po prostu, nie? Tam włożyć parę groszy, coś tam w samochodzie może, wiecie, gdzieś tam kierunkowskaz, prawda, tam lampeczkę wymienić, coś tam w domu być może, no i tak troszeczkę te wydatki mogą spowodować u nas taką troszeczkę też właśnie nerwowość, bo będziemy chcieli to szybko naprawić, czy to naprawimy dzisiaj, czy nie naprawimy dzisiaj. Nie denerwujcie się, nie denerwujcie się, to nic poważnego. Coś takiego naprawdę niespodziewany, drobny wydatek i to będzie, ten wydatek wiązał się przede wszystkim z tym, że no, mieliście plany za te pieniądze, które dzisiaj trzeba będzie niestety wydać, mieliście sobie tam kupić coś innego, czy załatwić jakieś inne sprawy, ale spokojnie, spokojnie, tak jak mówię, tutaj raczej karty nie przewidują od razu, wiecie, jakiejś katastrofy finansowej, także spokojnie. Troszkę też trudności, kochani, w ogarnianiu wszystkich waszych planów tego dnia. Trudno się będzie zorganizować, trudno będzie też usiedzieć z drugiej strony na miejscu. Możecie być troszkę rozproszeni, zniechęceni i tak z nóżki na nóżkę, nie? Troszeczkę będziemy przestępować. I uważajcie, kochani, też na ludzi przekupnych, ludzi, którzy będą chcieli Was przekupić albo namówić do kupna czegoś, co Wam w ogóle nie jest potrzebne, tak? Także tutaj uważajcie na tych typowych domokrążców, chociaż bardzo rzadko już teraz się pojawiają, ale też na takich, wiecie, tych naciągaczy telefonicznych. Także uważajcie troszeczkę na wszelkie SMS-y, maile, żeby tutaj nie odpisywać do tych naciągaczy i co? I chyba tyle jak dla Was. Uważajcie, troszkę tak nerwowo będzie, no, oderwani troszeczkę będziecie też od rzeczywistości i tylko takie drobne wydatki niespodziewane. Pamiętajcie, drobne, więc się tutaj nie denerwujcie. <laughs> Dobrze, dwójeczka. Ale mamy poniedziałek. Ale mamy poniedziałek. Dobra, kochani, dla Was taki dzień troszkę pod hasłem, wiecie co, zatrzymania się, a właściwie nie tyle zatrzymania się, co takiej przerwy, jakiegoś postoju. Mogą jakieś niektóre plany zostać odłożone, nie wiem, odwołanie jakiejś wizyty, spotkania, prawda, coś się może przedłużać, coś na później po prostu odłożone, nie na dzisiaj, nie na później, być może mieliście coś zaplanowane, ale okazuje się, że trzeba to przełożyć, być może na jutro, być może. I to takie, wiecie co, ja tutaj nie widzę, żeby to miało spowodować jakieś złe skutki, nie? Te opóźnienia, czy te właśnie przełożone te wizyty i tak dalej. Może nawet te opóźnienia będą całkiem się przydadzą wręcz, nie? Będą potrzebne, bo coś tam będziecie mogli się przygotować i tak dalej.
Ale mam takie wrażenie, że nie do końca mile widziane, nie? Te opóźnienia dla niektórych z Was, bo tak wiecie, czasami tak jest, że my na coś czekamy jakiś czas i chcemy mieć to po prostu odfajkowane, zrobione, już dobra, mam to z głowy, a tu się okazuje, że jeszcze ten poniedziałek, no niestety nie będzie to wszystko z głowy, także no troszkę tutaj cierpliwości trzeba oczywiście włożyć, nie? Ale też, wiecie, też potrzeba odpoczynku dla niektórych. Może ktoś jak jest jakiś po prostu się nie wyspał dzisiaj, więc będzie chodził taki, wiecie, znudzony, taki rozleniwiony, tak, na takim, wiecie, na spowolnieniu dosłownie. I takie chwilowe zawieszenie, dosłownie chwilowe zawieszenie Waszych planów tego dnia. Być może ucięcie też kontaktu z kimś, może czekaliście na wiadomość od kogoś lub na jakieś odwiedziny i tak dalej, ucina się ten kontakt. Tylko pamiętajcie, to jest tylko na ten dzień, bo to jest taka, to jest ogólnie pozytywna karta, kochani. To jest ogólnie pozytywna karta, która mówi właśnie, że coś zostaje odłożone, albo możecie, macie prawo, żeby odłożyć, więc jeśli będziecie mieli jakieś takie właśnie to poniedziałkowe lenistwo i coś mieliście do załatwienia, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby to po prostu odłożyć na następny termin. <laughs> Także w ten sposób. Dobra, lecimy, trójeczka. Uhu. <laughs> Dobra, dobra. Aż mi się, powiem Wam, nie po naszej myśli, no nie po naszej myśli w ten poniedziałek, no niestety, niestety. Tutaj spadek formy, kochani, dla Was. Spadek formy, troszkę gorsze samopoczucie, ale wiecie co, pod względem raczej fizycznym, aniżeli psychicznym, tak? Troszkę za dużo biegów może i innych podskoków, u niektórych było w weekend i z tego to może wynikać. Ale wiecie co? Dzisiaj możecie nie do końca po prostu wykorzystywać wszystkie swoje potencjały, które w Was drzemią, nie? Więc nie wiem, w sumie to może i lepiej, może to i lepiej, bo wiecie, tutaj ta odwrócona siła, to ta karta raczej radzi, aby właśnie nie podejmować żadnych takich, wiecie, jakichś spektakularnych czy też ryzykownych działań, decyzji, nie podejmować, nie? I nie przemęczać się przede wszystkim, nie przemęczać się tego dnia, więc jeśli jakiś spadek formy, to pewnie organizm się tu odzywa, że nie, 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 ja potrzebuję troszeczkę odpoczynku. Jeśli coś się nie uda czegoś zrobić, to być może bardzo fajnie tutaj wszechświat zadziała w ten sposób, żebyście nie podejmowali jakichś decyzji, których można po prostu później żałować. Także nie przemęczać się, tak? Z jednej strony nie przemęczać się karty radzą, a z drugiej strony też mówią, że może być taki spadek formy. Mhm. I dobra, i kochani, mam tu jeszcze kobietę. Mam tu jeszcze kobietę, pokazała mi się teraz przed oczami dosłownie. Kobieta. Może być jakaś zodiakalna lwica, ale nie musi. Kobieta, kochani, która może Wam troszeczkę tak wejść na głowę, wejść na głowę. Ona może być bardzo zaborcza. Może zrobić jakieś, wybuchnąć jakimiś tam, nie wiem, scenami zazdrości, może od Was bardzo dużo wymagać. Taka troszkę wredna baba się tutaj pokazała, więc też uważajcie na kobiety, które tutaj będą chciały dosłownie wejść Wam na głowę i to przez to też możecie poczuć się tacy zniechęceni, prawda? Także no, panowie, nie oglądajcie się tam na ulicy za nikim.
<laughs> Bo będzie zazdrość, będzie scena na pół <laughs> osiedla. Także uważajcie oczywiście w żarcie, w żarcie. No po prostu tutaj jakaś taka nerwowa kobietka mi się pokazała i może troszeczkę też wpłynąć na Wasz nastrój dzisiejszego dnia. Ale ogólnie nie przemęczajcie się i liczcie się również z tym, że wstaniecie po prostu rano i stwierdzicie, że ojej, chyba jestem niedospany, niewyspany, wyczerpany po tym weekendzie. Okej, kochani, takie przekazy dla Was, takie rady, takie energie. No i co, życzę Wam mimo wszystko, mimo tych takich troszkę smętnych energii dnia dzisiejszego, pięknego poniedziałku, takiego, wiecie, startu na cały tydzień. Uśmiechnijcie się przede wszystkim do siebie, w lusterku, nie? Tak do swojego odbicia. Zobaczycie, na taki uśmiech do samego siebie działa czasami cuda i powiedzcie sobie, to będzie piękny dzień. <laughs> Niech będzie piękny dzień, pozytywnej energii oczywiście życzę. I co, widzimy się niebawem. Pa!